Przed nami piętnasta niedziela okresu zwykłego. Obiecuję, mam szczere postanowienie mówienia krócej. Pierwsze czytanie tej niedzieli to fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. To księga, w której Mojżesz przed wejściem Izraela do Egiptu przypomina im podstawowe zasady i przypomina też to, co wydarzyło się na Synaju. Zawarcie przymierza. W tym przymierzu Bóg obiecał, że się będzie narodem swoim opiekował, a Izrael obiecał, że się będzie, że będzie trzymał się Bożego prawa. I w tym kluczu działa, czytać można właściwie prawie cały Stary Testament. Jeśli Izrael jest wierny, spotyka go błogosławieństwo ze strony Boga, dobrze mu się wiedzi. Jeśli jest niewierny, Bóg dopuszcza na niego różnorakie nieszczęścia. To jest konsekwencja przymierza. I w nawiązaniu do tego Mojżesz przypomina, że to prawo, które daje Bóg człowiekowi, wcale nie jest trudne do zachowania. Pan Bóg Twój poszczęści Tobie w każdym poczynianiu Twojej ręki, w owocach Twego łona, w przychówku bydła i płodach ziemi. Bo Pan na nowo będzie się cieszył ze świadczenia Ci dobrodziejstw, jak cieszył się wyświadczając je Twoim przodkom. Jeśli będziesz słuchał głosu Pana, Boga swego, przestrzegając Jego poleceń i postanowień zapisanych w księdze tego prawa. Jeśli wrócisz do Pana, Boga swego, z całego swego serca i z całej swej duszy. Polecenie to bowiem, które ja Ci dzisiaj daję, nie przekracza Twych możliwości, nie jest poza Twoim zasięgiem. Nie jest w niebiosach, by można było powiedzieć, któż dla nas wstąpi do nieba i przyniesie je nam, a będziemy słuchać i wypełnimy je. I nie jest za morzem, aby można było powiedzieć, któż dla nas uda się za morze i przyniesie je nam, a będziemy słuchać i wypełnimy je. Słowo to bowiem jest bardzo blisko Ciebie, w Twych ustach i w Twym sercu, by się mógł wypełnić. Parę lat temu przetoczyła się przez Polskę dyskusja na temat istnienia czegoś takiego jak prawo naturalne, prawa wypisanego w sercach człowieka, w sercach ludzkich, dzięki któremu wszyscy mniej więcej, przynajmniej jednakowo patrzymy na to, co jest dobre, a co jest złe. I Bóg przypomina tutaj przez Mojżesza, że kiedy chcemy się kierować dobrem, wcale nie musimy poszukiwać nie wiadomo jakiej mądrości. Nie musimy czytać nie wiadomo jak mądrych książek. Nie musimy yy, nie wiadomo jak analizować. To Boże prawo, trzymajcie się tego, co dobre, unikajcie tego, co złe, wypisane jest w naszych sercach. My to w naszych sumieniach czujemy, my to widzimy. O ile te sumienia są dobrze ukształtowane, o ile nie pozwoliliśmy, by to sumienie zostało wykoślawione.
Nie jest trudno zachowywać Boże prawo. A jakie to prawo? O tym mowa w Ewangelii tej niedzieli. To fragment z dzieła świętego Łukasza. Czytamy tak. A oto powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? I tu Jezus opowiada przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Wszyscy ją znamy, nie będę jej czytał. Które przykazanie w prawie jest najważniejsze? My też często podobne pytania za, zadajemy. Jeśli nie teoretycznie, to w praktyce takie zadajemy. Kiedy jestem dobrym chrześcijaninem? Odpowiedź Jezusa jest prosta. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem. Miłować Pana Boga, czyli postawić Go na pierwszym miejscu. Uznać, że On jest Bogiem, a my tylko ludźmi, że On jest Panem i ma prawo od nas wymagać. Uznać, że chociaż czasami nie rozumiemy, On ma rację. Stawiać Boga na pierwszym miejscu, nie siebie samego, nie władzę, nie pieniądze, już absolutnie nie jakieś inne bożki, jakąś magię, czary. Bóg jest Panem. W Jego ręku cały czas jesteśmy. Jemu mamy się powierzać. To jest Boże prawo, wcale nie trudne do zrealizowania. Zawsze, kiedy istnieje pokusa, żeby coś zrobić po swojemu, pamiętać, On jest Panem. A drugie? A bliźniego swego jak siebie samego. To takie proste. Wszystko, co byście chcieli, by ludzie wam czynili i wy im czyńcie, mówił Jezus, a my powtarzamy w przysłowiu, nie czyń drugiemu, co tobie nie miłe. Wystarczy się zastanowić, czy ja chciałbym, żeby mnie ktoś potraktował tak, jak ja zostałem potraktowany. W dyskusji, w, w relacjach w pracy, w relacjach rodzinnych, rodzic wobec dziecka, dziecko wobec rodzica. Czy ja chciałbym być tak potraktowany? Wystarczy. I wtedy człowiek no, od razu całego zła może, które w nim tkwi, pewnie nie wyeliminuje, ale będzie to szło w dobrym kierunku. To prawo Boże wcale nie jest trudne do realizacji. Wcale nie wymaga znajomości teologii moralnej, jakichś szczegółów, że to można tak, to można tak, że tu można jakoś to prawo obejść, bo tam jakiś inny ważny czynnik, mówimy czasami y, ciężka materia, świadomość, dobrowolność, intencja też się liczy.
Kiedy to wszystko służy obchodzeniu Bożego prawa, nie ma sensu. Ma sens, jeśli chcemy dobrze to ocenić, ale nie jest to takie trudne, bo to prawo, to prawo Boże jest wypisane w naszych sercach i jest proste. A drugie czytanie tej niedzieli to fragment z listu do Kolosan, który drugie czytania nie są dobrane do reszty, są lekturą ciągłą, to jest akurat początek, lekturą ciągłą innych pism Nowego Testamentu. To jest akurat początek listu do Kolosan. I tak się składa, że to ważne przypomnienie, kim jest Jezus, bo my czasami chcielibyśmy go tak poklepywać po plecach i robić po swojemu. Czasami tłumaczymy, że on, gdyby żył w naszych czasach, to by powiedział już inaczej, jak powiedział dwa tysiące lat temu, że był dzieckiem swojej epoki. Na różne sposoby staramy się, niektórzy starają się wykoślawić jego nauczanie. A kim jest? On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia. Bo w nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne. Czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. I On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą. Przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Jezus jest Bogiem. Tutaj mamy kilka stwierdzeń takich, które to pokazują. Obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia. W Nim zostało wszystko stworzone. On jakby istnieje przed stworzeniem. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On nie jest tylko jednym z nas. On stał się jednym z nas dla naszego zbawienia. Ale my nigdy nie powinniśmy Go poklepywać po plecach i powiedzieć: Jezu, my wiemy lepiej od Ciebie. Gdybyś Ty żył w naszych czasach, na pewno byś zrobił tak czy inaczej. My tutaj, wiesz, dwudziesty pierwszy wiek, to my już idziemy za nowoczesnością. Nie, On jest Bogiem. My, Jego stworzenia, nawet nie jesteśmy w stanie, nie bylibyśmy, gdyby nam nie dał wolności, nie bylibyśmy w stanie pomyśleć inaczej, niż On nam każe. On nam dał wolność, pozwolił myśleć o dobru i złu, wybierać między dobrem a złem, ale doskonale przez to, że jesteśmy Bożym stworzeniem, wiemy, co jest dobre, a co złe, bo to wypisane jest w naszych sercach. Jeśli więc jakaś najważniejszą naukę widziałbym w czytaniach tej niedzieli, to to, żeby zawsze klękać przed Bogiem. Klękać przed Bogiem, mówić tak, masz rację. I wsłuchiwać się w swoje sumienie, w którym Bóg do nas przemawia.